Sierpień dobiega końca, a te ostatnie dni tego miesiąca są absolutnie kluczowe pod względem duchowym. Jeśli oglądasz to nagranie i jeszcze nie wykonałeś tej jednej niezwykle ważnej rzeczy, zatrzymaj się na chwilę. To nie jest zwykły dzień. To moment, którego absolutnie nie możesz przeoczyć, bo od tego zależy twoje duchowe przygotowanie na nadchodzący czas. Papież Leon czternasty w swoim najnowszym pilnym orędziu szczególnie wskazał trzy konkretne działania na ten właśnie okres. Posłuchaj mnie. To nie jest kolejna pobożna rada, którą możesz odłożyć na później. To jest realny klucz do twojego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa twojej rodziny i twojego wewnętrznego spokoju na nadchodzący wrzesień i cały ten nowy sezon. Jeśli naprawdę chcesz otrzymać tę szczególną, realną ochronę, której tak wielu dziś potrzebuje, oglądaj dalej. Twoja decyzja teraz, dzisiaj, może zmienić wszystko w twoim przyszłym miesiącu. Witaj, drogi bracie i siostro, na kanale Boski Szept. Ten film to nie jest przypadkowa treść. To jest odpowiedź na niepokoje, lęki i pytania, które wielu z nas nosi teraz w swoich sercach. Nadchodzi wrzesień, nowy miesiąc, nowy sezon szkolny, jesienne obowiązki, powrót do rutyny, a wraz z tym wszystkim często przychodzą nowe wyzwania i niepewność. I właśnie dlatego w swojej niezwykłej ojcowskiej trosce o nasze duchowe dobro i codzienny pokój papież Leon czternasty zwraca się do nas z tym niezwykłym apelem. Zachęca nas do aktu głębokiego zawierzenia. Aktu, który ma szczególną moc właśnie w tym okresie. Czy to jest przypadkowa data? Absolutnie nie. W kalendarzu liturgicznym w tradycji jest to czas, gdy symbolicznie stajemy na progu. Progu między tym, co było, a tym, co ma nadejść. To jest ten idealny moment, ten boski kairos, by świadomie, z wiarą wyjść naprzeciw swojej przyszłości uzbrojonym nie w lęk, ale w Bożą łaskę i konkretną obietnicę ochrony. I pozwól, że coś bardzo ważnego Ci podkreślę. Te trzy rzeczy, o których zaraz usłyszysz, nie są magicznymi zaklęciami. To nie są rytuały, które zmuszają Boga do działania. To są potężne narzędzia wiary. Są jak klucze, które Ty z Twojej strony możesz użyć, aby otworzyć swoje serce na pełniejsze działanie Bożej opatrzności w Twoim życiu. To zaproszenie do współpracy z łaską. To Twoja deklaracja. Panie, ufam Tobie i moją ufność pokazuję przez te działania.
Przygotuj swoje serce. Oto, co masz zrobić. Po pierwsze, i to jest fundament, modlitwa. Ale chcę, żebyś zrozumiał. To nie ma być szybki pacierz odmówiony byle jak, między jednym a drugim obowiązkiem. To ma być twoja osobista, szczera, głęboka modlitwa zawierzenia. To akt, w którym ty świadomie powierzasz siebie, swoją rodzinę, swoich najbliższych pod opiekę samego Najwyższego. Papież Leon czternasty, podkreślając wagę tego kroku, przytacza tu potężne słowa z Księgi Przysłów, rozdział osiemnasty, werset dziesiąty. Przypomnijmy je sobie, bo są kluczowe. Imię Pana jest wieżą warowną, biegnie do niej sprawiedliwy i jest bezpieczny. Wyobraź sobie tę wieżę, wysoką, niezdobytą, solidną. Gdzieś daleko może szaleć burza, toczyć się bitwa, ale wewnątrz tej wieży jest całkowite bezpieczeństwo i spokój. Twoja modlitwa ma być właśnie takim biegiem, biegiem do tego bezpiecznego schronienia. To nie jest bieg z panicznym lękiem, to jest bieg pewności, wiedzy, gdzie jest twoja prawdziwa forteca. I co konkretnie masz powierzyć? Wszystko. Szczerze, bez ogródek. Powierz Bogu swoje lęki przed tym, co niesie wrzesień. Powierz Mu plany i projekty, które cię stresują. Powierz zdrowie swoje i swoich dzieci. Powierz pracę i finanse. Powierz relacje, które cię niepokoją. Powierz swój spokój. Wypuść to z siebie i złóż to u podnóża Jego wieży. To jest pierwszy i najważniejszy krok. Po drugie, gest pojednania. To może być najtrudniejszy, ale i najbardziej wyzwalający punkt. Papież Leon czternasty mówi wprost: jak możemy prosić o Bożą ochronę i przebaczenie, jeśli sami nosimy w sercu ciężar nieprzebaczenia wobec kogoś innego? Nasze serce jest jak naczynie. Jeśli jest wypełnione goryczą, żalem i urazą, trudno, by znalazło w nim miejsce dla nowych łask. Sam Pan Jezus w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział szósty, werset czternasty i piętnasty, stawia sprawę niezwykle jasno. Bo jeśli przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. To nie jest sugestia, to jest warunek. To nie znaczy, że musisz od razu dzwonić do osoby, z którą jesteś skłócony od lat i udawać, że wszystko jest idealnie. Gest pojednania może być mały.
Może to być krótka wiadomość, może to być po prostu decyzja w Twoim sercu. Chodzi o to, by świadomie oczyścić tę przestrzeń w Twoim wnętrzu, by zrobić miejsce, by usunąć blokadę, która może tam stać. To akt posłuszeństwa i zaufania, który otwiera drzwi dla Bożej łaski. Po trzecie, symboliczny czyn. Nasza wiara nie żyje tylko w sferze słów i myśli. Musi zakwitnąć w uczynkach. Musi stać się czymś namacalnym. Papież Leon czternasty zachęca, byś dzisiaj podjął jeden konkretny, dobry uczynek jako zewnętrzny wyraz Twojego wewnętrznego zawierzenia. To jest jak czynsz, który płacisz za Bożą ochronę. Nie, nie kupujesz nią łaski, ale potwierdzasz nią swoją wiarę. To Twoje amen, wypowiedziane nie tylko ustami, ale i rękami. To może być pomoc sąsiadce w niesieniu zakupów, datek na sprawdzoną organizację charytatywną, nawet ten najmniejszy, rezygnacja z kawy na wynos i ofiarowanie tych kilku złotych na dobry cel, albo po prostu cierpliwość wobec dziecka, gdy się spieszymy, lub uśmiech i dobre słowo dla kasjerki, która ma ciężki dzień. Święty Jakub w swoim liście, rozdział drugi, werset siedemnasty, nie pozostawia wątpliwości. Wiara, jeżeli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa, jest sama w sobie. Ten jeden drobny gest to pieczęć na wszystkim, co zrobiłeś wcześniej. To dowód, że Twoja modlitwa i Twoje pojednanie są prawdziwe. To mówi Bogu: Panie, naprawdę Ci ufam i moje życie to pokazuje. A teraz, drogi przyjacielu, zróbmy razem tę najważniejszą, praktyczną część. Weź głęboki oddech. Usiądź wygodnie. Połączmy się w tej szczególnej modlitwie zawierzenia, którą papież Leon czternasty szczególnie poleca na ten wyjątkowy dzień. Proszę, powtarzaj ją za mną szczerze, swoimi słowami, z głębi serca. Nie śpiesz się. To jest Twój czas z Bogiem. O Najwyższy i miłosierny Boże, Ojcze Niebieski, staję przed Tobą w tym szczególnym dniu, z sercem pełnym ufności, ale i trosk. Całkowicie powierzam Ci moje życie, moją rodzinę, moich bliskich, moje zdrowie, moją pracę i mój spokój. Oddaję pod Twoją opiekę wszystkie wydarzenia nadchodzącego września. Okaż nam swoją ochronę, bądź naszą warownią i naszą tarczą przed wszelkim złem, niebezpieczeństwem i duchową pustką. Napełnij nasze domy Twoim pokojem, a nasze serca niezachwianą wiarą. Panie, ufam Tobie, Panie, wierzę w Twoją obietnicę, a przez wstawiennictwo Maryi, naszej niebieskiej Matki, umacniaj mnie każdego dnia i prowadź ścieżkami Twojej woli. Amen.
Jeśli modliłeś się szczerze, to przyjmij już teraz z wiarą tę obietnicę ochrony. Nie musisz jej czuć. Masz w nią uwierzyć. Wrzesień nie będzie dla ciebie czasem strachu, ale czasem Bożej obecności, twoją wieżą warowną. Zapamiętaj to. Twoja wiara już działa i jestem pewien, że błogosławieństwo już do ciebie płynie. A teraz pozwól, że poproszę cię o dwie małe rzeczy, które są dla mnie i dla tej wspólnoty ogromną pomocą i zachętą. Po pierwsze, jeśli te treści są dla ciebie wartościowe, jeśli ten kanał jest dla ciebie duchowym wsparciem, proszę, subskrybuj ten kanał i kliknij ten dzwonek obok. Dzięki temu YouTube pokaże ci kolejne orędzia i modlitwy, które realnie zmieniają życie, której nie przegapisz. Po drugie, i to jest bardzo ważne, napisz proszę w komentarzu krótko: przyjmuję tę ochronę. To jest twoje publiczne wyznanie wiary, które potwierdza to, co zrobiłeś w sercu. Twój jeden komentarz może dać siłę i zachętę komuś innemu, kto się waha. Twoje słowo ma wielką moc budowania innych. Zróbmy to razem. Dziękuję Ci z całego serca, że byłeś ze mną do samego końca. Pamiętaj o jednej najważniejszej prawdzie. Bóg nigdy nie odrzuca serca, które szczerze do Niego woła. Zawsze wysłuchuje, zawsze przygarnia. Idź teraz w pokoju. Idź umocniony tą prawdą i chroniony ją obietnicą. Niech Bóg błogosławi Cię obficie każdego dnia Twojego życia. Do zobaczenia w następnym filmie.